Byliśmy na zakupach w koszykach. Jaki teraz jest sklep zamiast Piotra i Pawła? Eurospar? Chyba Eurospar. Także kupiliśmy tak naprawdę wodę, parę jakichś tam rzeczy takich, wiecie, obiadowych.
Ja jestem.
I ty jesteś... Mogę pokazać twoje okulary? Proszę bardzo. Córa sobie wybrała okulary w Rossmannie. Tak? Musisz je nosić?
Muszę.
Mówi, że musi nosić tak jak babcia. Spodobały jej się w końcu jakieś okulary. Tutaj jakichś zakupków. Jak tam, Darek?
No jakoś dziwnie się czuję dzisiaj.
Fajnie mi zrobiłeś fajne zdjęcie w tej sukience.
Jak to dalej?
Dziękuję. Co mówisz?
Podobało mi się. Jak tam, Darek? Bułę zjada.
No jakoś dziwnie się czuję.
Ale źle się czujesz?
Jest pogoda, no.
Nie muszę.
Od paru dni. Od paru dni jest taka dziwna pogoda, co?
Nie muszę.
A ma to może być?
Nie rozciągaj jej. Ej, tata! Tata jest kotem.
Fajne? Filtr UV mają.
Mhm. Myślałam, że zmarznę w tych butach, ale powiem wam, że jest nawet ciepło tak w sklepie i wiecie. I tu... <laughs> Więc jest okej. Raczej nie będziemy dzisiaj łazić gdzieś na zewnątrz.
Ja wiśnie. Czereśnie. Co lubisz bardziej? Czereśnie czy wiśnie?
Czereśnie.
Ja też.
Ale wiśnie też lubię. Wybraliśmy się do sadów, ogrodów dla dzieci.
Wybraliśmy się z dzieckiem na plac zabaw. Słuchajcie, a dziecko nam zasnęło przed chwilą. Padło.
Więc taka wycieczka, sami pójdziemy się bawić.
Tak, też tak się odgoniałem strasznie.
Pojechaliśmy 80 km za Warszawę do ogrodów Klemensa. Jedziemy zobaczyć i damy wam znać, czy warto.
Ja to kukurydza. Rosło.
Pyszne jabłka, co?
Mhm.
No powiem wam, że w tygodniu fajnie nie ma bardzo dużo osób. Podejrzewam, że w weekend może być tu strasznie dużo. Dla takich dzieci średnich, tak 4, 5, 6, idealnie. Starsi mogą się troszeczkę nudzić, chyba że przyjdą na warsztaty. Pewnie jakieś ciekawe warsztaty tu są. No a małe dzieci wiadomo, trzeba <laughs> asystować, bo nie ogarną same. Chcesz nóżki w wodzie?
A tu za dużo wody jest.
Dużo jest wody, wiesz?
O, siema.
Cześć. Idziemy dalej oglądać atrakcję?
Ale zabawa.
To są, musiałabyś znaleźć czerwoną, wiesz, ta jest jeszcze niedobra. A jakbyś znalazła taką czerwoną, to będzie wtedy smaczna. Ta jeszcze nie.
Tak się bawię, super. A tu tunele dla jeży chyba, malutkich jeży.
Hej, my wróciliśmy do domu i byliśmy w Action. Zupełnie przez przypadek, bo w sumie nie wybieraliśmy się do Łomianek, ale tak się zdarzyło, że tam zawitaliśmy i znowu i parę rzeczy kupiliśmy.
Parę rzeczy kupiliśmy, o.
Co to za patyk do miotły.
No bo się połamał od miotły.
Słuchajcie, wydaliśmy 1000 zł znowu. Jak nie widzieliście mojego haulu poprzedniego z Action, to wam polecam. Natomiast kupiliśmy dużo chemii i dużo rzeczy takich do garażu, do DIY. Takie, które normalnie są wiele, wiele droższe, jakbyśmy na przykład poszli do Leroy czy do innego sklepu. Pokażemy wam, co tutaj jest. Tego jest naprawdę dużo, więc mam nadzieję, że będzie wam się podobał.
Szybko będziemy to przewijali.
Będziemy szybko pokazywać. Pokażemy wam, co można kupić w Action. Na pewno osoby, które są na Śląsku, mają do tego fajniejszy dostęp. U nas jest tylko jeden, z tego co wiem, w naszym okręgu. <laughs> Także zapraszamy was na haul z Action. Trochę to potrwa, ale mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Taka rzecz, tylko nie podamy wam cen dokładnych, bo tutaj nie ma, ale wszystko było tanie.
No ale...
Naprawdę, wszystko było tak około 10 zł.
To do elektryki pudełko. Fachowcy będą zadowoleni.
Wałek.
Wałki.
Wałki są strasznie tanie w Action. Normalnie są droższe, więcej wałków.
Mieszadełka.
Darek robi non-stop remonty, więc wiecie.
Silan, bardzo ważny.
Ile on kosztował, pamiętasz?
Nie pamiętam, ale coś około 7,80. No są w różnych miejscach.
Także silany zrobiliśmy zapas. Do białego i do czarnego puszki.
Spray.
A co to jest farba akrylowa po prostu?
Tak.
Mini. Normalnie naklejki kosztują około 10 zł. Od 5 do 10, a tutaj kosztowało do 5, czyli tak od złotówki do...
No niektóre były 2 złote.
To co to jest? Czarna farba zwykła akrylowa.
Nie?
I trochę chemii. Słuchajcie, słabe opakowania, bo one się rozwalają, natomiast są to
Miki.
mini. Skarpetki mini. Są to ekologiczne płyny. Chyba one są z UK w ogóle. Mają bardzo fajne zapachy, więc jak będziecie kiedyś w Action, to kupcie sobie właśnie te do czyszczenia kuchni, łazienek, czy takie ogólne do wszystkiego. Do naczyń tutaj mamy. Kupiłam sobie i kupiłam też mojej mamie. Natomiast coś nam się rozwaliło po drodze i wylało, więc Darek jest zły na mnie.
No i w drugiej torbie też się wylało. Na ciebie w ogóle.
W ogóle na sytuację jest zły.
Okej, kolejny.
Kolejne naklejki z kryształami. Kolejna farba i glitter spray. O, moje ręczniczki. Słuchajcie, te ręczniczki kosztują złoty 50.
Jeden.
Serdecznie Wam polecam, jak będziecie w Action. One oczywiście są w innych sklepach. To są ręczniczki idealne do mycia twarzy czy do zmywania makijażu i maseczek. Jak macie glinkowe maseczki, to jest coś wspaniałego. Poprzednim razem się obkupiłam i tym razem też. No i są właśnie po złoty 50.
Tu jest nasza torba.
Zobaczcie, jaka torba. Zobaczcie, i te torby też są w Action dostępne jak coś. Jak potrzebujecie tak wielką torbę, nie wiem, na budowę czy na co.
Na zakupy.
Ojejku, ile ty tych sprayów kupiłeś?
Tanie były.
Ale takie farby są strasznie drogie w sklepach, a powiem wam, że tam są za grosze. I w Holandii też je kupowaliśmy.
A w normalnym sklepie budowlanym były drogie. Przybory malarskie, pędzelki.
Pędzelki. Te były po 3-4 zł za opakowanie.
3-4 zł za opakowanie. Żyletek. Szkoda, że jeszcze ekologicznych nie wymyślili, ale póki co nie ma. W sensie można się, wiecie, brzytwą golić, jak ktoś umie. Papier ścierny, gruby. Także to akurat było nam potrzebne. Masz to urządzenie do tego? W sensie ten...
Tak, mam.
No, o co ja się pytam fachowca? Ma. Do lodu. O, bo nam ostatnio zabrakło. Super. Ale fajnie. Tutaj można limonki zamrażać, tak?
Tak.
Także do lodu. Akurat nam się przyda. Zaraz to zamrozimy. Więcej ręczniczków. Po złoty 50. Uwielbiam.
Dobra, czekaj.
Wrzucę je najpierw do prania.
Możesz jakieś kremy.
Appetizer set. Takie. I jeszcze te szaszłyki.
Jak robimy grill to się przydaje mega.
Dadzą.
Fajnie, że drewniane, bo takie wiesz.
Drewniane. Eco-friendly.
Tak.
Kupiłam trochę make-upu. Nagram wam osobny test make-upu z Action. Były tanie te rzeczy, około 10 zł za paletę. Rozświetlacze, róże. Dałam 20 zł za pędzle. Także trochę wydałam na make-up, ale mam nadzieję, że wam się spodoba test. To było za 5 zł. Że się wam się spodoba test make-upu z Action. Okej, Darka ulubione, wiecie, ma wszelkie firmowe, ale zawsze używa i tak Dove.
No to się pod pachami.
To są jego po prostu, jeszcze z Holandii.
To jest, bo to nie ten. Nie pachnie. A ja lubię takich, że nie lubię takich sztucznych, jak pachną.
Jeszcze z Holandii masz ten. Proszę, twoje zapasy. Faceci są naprawdę nieprzewidywalni. Marker. Do czego ten marker jest?
Na biuro.
Permanentny do biura po prostu. O rety, co ty tu nakupiłeś? Kontakty. Do czego kontakty? Do garażu?
Do sypialni.
Kolejny spray. Nie wiem, ile my będziemy sprayować, ale musisz to wszystko nagrywać tutaj.
Do garażu.
Nie wierzę, do robienia dziurek w pasku.
W pasku.
Takie, to też w garażu będziesz trzymał, nie?
Tak.
Bo nie w domu chyba. Super, przyda się, ja uwielbiam nosić paski.
Po 3 złote były, więc kupiłem.
No, będziesz miał zapas, zapas, a zapas.
A ja bardzo dużo używam tego. No nie, to ja to szybko zużywam.
Darek często maluje coś w domu, co? Czy w domu, czy w garażu.
O, to
O, ten kiedyś go już kupiliśmy. Przyda nam się jeszcze jedno. One są strasznie tanie, około 10 zł, a są świetnie wykonane i polecam wam je włożyć do łazienki. Zobaczcie, są już z kamyczkami, więc wyglądają naturalnie. Oczywiście to nie jest prawdziwy sukulent, ale pamiętajcie, że taki sukulent będziecie mieć do końca życia. Nic z nim się nie stanie, on się nie zniszczy.
no mamy niektóre mieliśmy bardzo dużo, nie?
Naprawdę, to jest do końca życia, po prostu możecie później nawet komuś oddać. To się nie zniszczy, możecie to wstawić do łazienki pod prysznic, nic temu nie będzie, a ładnie wygląda.
Do wyżynarki końcówki.
Okej.
Śrubki, śrubek. Przydatne dla ciebie.
No.
Ci się rozwali, muszę skręcić. Jak nie mam śrubki, to nie skręcę ci.
I zaczynamy z naklejkami. Słuchajcie, jak idziecie do dzieci gdzieś, to serdecznie wam polecam kupić takie naklejki, nawet na urodziny. Macie 75 malutkich naklejek w takiej książeczce. Rozdać dzieciom na urodzinach i niech się bawią. Albo jak jest właśnie tak jak my dzisiaj byliśmy u Matyldy, dziewczynki się bawiły i trochę spędzą nad tym czasu, więc te naklejki są fantastyczne, polecam wam bardzo. Już teściowa nam z Holandii właśnie z Action przysyłała i świetnie się sprawdzają.
Za euro, 1000 naklejek.
No. Miki oczywiście musi być.
Nowy zestaw kredek dla córy, wybrała sobie. Więcej Miki i Donalda. Wzięliśmy wszystkie Miki, które były, bo jest faza na Miki. Tutaj takie ładniejsze naklejki, które można na przykład na zaproszenia przyklejać, to zostawię na później. Do crafts, piękne są. Kupiliśmy już na jej urodziny świeczki. To jest taka strzelająca, to są takie pastelowe. W ogóle jak będziecie chcieli zrobić urodziny, kupić girlandy, balony, numerki, wszystko znajdziecie w Action, bardzo tanio. Tutaj sobie kupiła za 3 zł taką łódkę, już pozwoliłam jej wybrać. Wybrała sobie łódkę. Rzęsy sobie kupiłam do tego filmu. O, lipsticks, paletka pomadek. Tutaj mamy babeczki, nam się skończyły, mniejsze i większe. Także takie rzeczy też są. Pieprz kupiłam, bo nam się od 2 miesięcy nie mamy pieprzu w młynku i <laughs> nie wiem dlaczego. Karteczki kolorowe takie mniejsze do naszych crafts and arts. Tutaj takie bardzo fajne. Słuchajcie, my często robimy właśnie jakieś zaproszenia, czy dla kogoś jakieś prezenty. Takie kartki z nadrukami, można z nich wycinać i tworzyć właśnie jakieś laurki, kartki, wiecie, takie dekoracyjne. Kolorowanka Miki. A tutaj się dorysowuje części. O, myślałam, że będzie fajniejsze. A nie, to chyba się... Tak, to chyba tym. To się chyba jakoś tam ściera czy coś i on się pojawia. Okej. A tutaj mamy taki sam blok, w którym właśnie są już gotowe, widzicie, wzory i właśnie z nich też można wycinać jakieś tam laurki. Tak, z grubsza, co jeszcze kupiliśmy ze słodyczy i takich rzeczy. To było bardzo tanie. To jest nie plastikowe, znaczy plastikowe jest opakowanie. Te wkładki, słuchajcie, te już Wam kiedyś pokazywałam, opłaca się kupić, bo one pasują do zwykłego Oral-B, więc nie musicie przepłacać, a kosztuje chyba 10 zł czy 12. O, tutaj jest ta chemia dla mojej mamy. Sprawdzić, koleżanko, jak to działa. Pojawia się Miki. Musisz tutaj rysować mocno. I Miki się pojawi, to jest taki magiczny Miki, wiesz?